Cześć, aktualizując informacje do tego filmu, zmienia się sytuacja na tagu Daniel Magical non-stop. Ja śledzę go od rana i naprawdę, najpierw okazuje się, że Meduza odpisuje, że srana wykop, teraz wykop przyczynia się do tego, że Meduza ma wypowiedziane umowę z siecią partnerską. Nałożona została kara finansowa na niego. Rozmowa Mirka z ojcem Meduzy do, do i Torunia. do Torunia. I rzucał butelkami w okno innego, że tak powiem, YouTubera. No oczywiście, no wie pan, no, ja jestem przeciwny takim zachowaniom, no ale... Akcja hashtag pokaż hejtera, no to wszystko zmienia się według mnie w dobrą stronę, aby ten internet uczynić lepszym. Porozmawiajmy o tym, podyskutujmy, zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że show, które robi teraz Daniel Magical, którym się może podobać, którym może się nie podobać, istniało od dawna, istniało od kiedy ja na chleb mówiłem pep. I to był Big Brother, to jest Warsaw so Shore, takie formaty z takim show, a nie innym, Naprawdę ludziom się podobają to, że i samo to widać po Medicalu, który zaczął to robić, zaczął z, y, jakby tworzyć takie show, no i to y, wystrzeliło w dziesiątkę. Nie rozumiem, dlaczego niektórzy youtuberzy z elity polskiej topki teraz się za, zażenują, bo naprawdę niektórzy z nich. Sami do domowy nienawiści, obrażania matek, ruchania ich i tak dalej, więc według mnie to nie jest w ogóle odpowiedni kierunek, nie wiem dlaczego oni się oburzają, ale w mojej ocenie chodzi o pieniądze, bo jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądz. No i moi drodzy, jeżeli ci właśnie ta elita wcześniej mówiła, że ich hejterzy są zazdrośni o pieniądze, o sławę, którą mają, no to teraz oni jako sami ci youtuberzy zazdroszczą takiemu Danielowi tego, co on ma teraz, czyli potężne donacje i donacje, które według mnie, dotacje czy donacje? To donacje chyba, e, więc e, po polsku będzie, więc no, które nie wysyłają tam mu dzieci, no takie kwoty, które są przelewane, według mnie to muszą wysyłać osoby starsze, nie wiem dlaczego e, z tym naprawdę potężni youtuberzy nie mogą tego przeboleć, że jeżeli ktoś zarabia, ma jakiś cel, w mojej ocenie fajny, kupił jacyś ubrania i tak dalej, więc no może, chce, może wyciągnie w końcu z tymi pieniędzmi tą rodzinę z takiego uwarunkowania, a nie innego w jakiej się znajdują i może wyprowadzi to na prostą, zobaczymy. No ale jeżeli ktoś dobrowolnie przelewa pieniądze na taki cel, no to to są jego pieniądze, jego sprawa i według mnie trzeba się cieszyć, że ktoś zarabia, a nie jakby no, salić joby na niego i tyle. Komentarz Roka w tej sprawie bardzo mi się spodobał, to oddaje właśnie sedno tej sprawy, no człowiek, który robi wiele lat YouTube'a i nie musi się jakiejś rzeczy takiej angażować, się robi to co robi no według mnie naprawdę pokazuje dobitnie o co w tej sytuacji chodzi. Kolejną sprawą jest y, słynny rzut już w internecie butelką w okno Medzikala, co jest według mnie sytuacją kuriozalną i tłumaczenie się Meduzy, że to nie on zrobił, no też wydaje się nielogiczne, bo po tym, że już zerwali tę umowę, więc coś tu jest nie tak, ten zarząd według mnie w tej sieci partnerskiej nie jest taki głupi, że takie taką bajeczkę. No ale nie wiemy informacji, kto rzuci to butelkę. Mam informację z screena, że jakby ekipa z meduzo wyruszyła na dwa samochody, a nie z jednym znajomym, więc troszeczkę tych ludzi było więcej. No i jak samo widać na streamie, na, na historii z zapisu streama. No niestety, ale osoba, która nie rzuci butelką, nie daje dyla niczym przed policją, bo paliła piwko i nie, nie chce zapłacić stówy na deptaku. No, nie, no po prostu zaczęli uciekać. No więc ktoś z nich jest najprawdopodobniej winny tej sprawie. Nie ma informacji, kto rzucił tą, no ale według mnie, jeżeli ktoś nagle daje tyle takiego, jakby ta adrenalina mu już tam podskoczyła na takim poziomie, no to jednak nie oszukujmy się, ale ktoś z nich prawdopodobnie jest zamieszany w to, żeby rzucić tą butelkę, więc no to jest całkowicie nielogiczne tłumaczenie się i ratowanie jakby tonącego okrętu przez Meduzę. Kolejnym takimś takim kuriozalnym, moi drodzy, kuriozalnym przykładem jest ten screen. No bo jednak jeżeli Meduzie przeszkadza o drugiej w nocy, że ktoś dzwoni do jego domu, to jak on, jakim prawem on jedzie do o czwartej. Do kogoś do domu i on chce z nim kulturalnie rozmawiać. No wtedy to też jest zasz, przeszkadzanie, jakby tej drugiej osobie, co ona by nie robiła, czy spała, czy nie. No jeżeli samemu, jakby, jeżeli tobie na przykład, drogi widzu, przeszkadza, że ktoś ci dzwoni o drugiej w nocy i ci z, y, zakłóca, jakby ten spokój nocny, no to nie można robić tego samego i się dziwić, że on chciał tylko kulturalnie porozmawiać, no bo wiadomo o co chodzi, on chciał, w mojej ocenie pobić. No a to nie prowadzi do niczego, słuchajcie, taka jest różnica między jechaniem o czwartej. Nad ranem, a kulturalną rozmową, którą można umówić kiedy indziej. Uszczę Wam teraz rozmowę, którą na początku, jakby mówiłem, czyli rozmowa innego Mirka z wykopu, czyli użytkownika z wykopu. Polecam ogólnie siedzieć ten serwis, bo naprawdę dużo rzeczy można się dowiedzieć nowych ze świata, a nie tylko tej sprawy. No i e, sami sobie ocencie, będziemy dalej dyskutować. Dzień dobry pan Leszek? Tak, tata Adriana. A, tak. Tat, jest pan ojcem Adriana, tak? Tak. Wie pan co? Nie wiem, czy pan słyszał, co się wczoraj wydarzyło, co pana syn zrobił? Nie. Pojechał do innego znajomego, groził mu pobiciem, narzucał mu butelek do domu i prawie rozwalił szybę. Także serdecznie proszę zadzwonić do syna i go trochę ogarnąć. Bo prawdopodobnie będzie miał teraz sprawę, załóżmy mu kanał na YouTubie i już nie będzie miał się go utrzymać. Wie pan, no dobrze, ja się postaram coś w tym kierunku załatwić, wie pan. Tylko, że ja akurat y, jestem... Y, ja po prostu nie mieszkam z nimi. Tak, wie pan. Mm -hmm. jestem, no, mam rozróż z żoną i nie mam kontaktu. Bo nie chcę mieć kontaktu z ojcem i... No nie pan, to jest taka trudna sprawa. No, ja rozumiem, rozumiem. Gdyby pan mógł a, a, a na niego wpłynąć... Ja, ale no... dlaczego miał pan, skąd pan miał kontakt do mnie na przykład? Pan, no, teraz to nie nie, wiem, nic bo... nie jest ukryte, że tak powiem, w dzisiejszych czasach. Także, no, no właśnie, gdyby, to pan, tak, pan, gdyby pan mógł, pan, to... Że, proszę. By... akurat domy dzwoni, no. A nie do matki? No, do matki numeru nie dostałem, dostałem do pana. Może mi pan ewentualnie podać numer do, do matki? No też nie, i właśnie nie mam kontaktu i dlatego nie Pan, no trudno mi co, no, mogę podać adres jedynie. No, adres, adres znamy. Cały internet praktycznie zna adres, bo jest ogłośno na internecie o tym. Ale może pan jeszcze raz mi wytłumaczyć, o co tam poszło, bo wie pan co on zrobił? ja syn wczoraj o czwartej w nocy mm -hmm. pojechał do Torunia mm -hmm. i rzucał, do, Torunia? do Torunia i rzucał butelkami w okno innego, że tak powiem, youtubera. I wszystko jest nagrane. Także no mówię, gdyby pan miał kontakt z nim, proszę zadzwonić i, i z nim pogadać, że no, że raczej nie powinnoś się tak robić, że warto przeprosić. No oczywiście, no wie pan, no, ja jestem przeciwny takim zachowaniom, no ale no dobra, nie męczę pana, skoro pan nie ma kontaktu. No no ja nie i... mam kontaktu ani z jednym, ani z matką, także mm -hmm. nie no, pan, no, ponad 20 lat. No, no jest rozumiem. 20 lat, no. Tylko tyle, że tak alimenty płaciłem i mm -hmm. to wszystko. Ale nie miałem wpływu na wychowanie. No rozumiem, rozumiem. No szkoda, że, że pan z matką się nie, nie skontaktował. No niestety właśnie no? do matki numeru nie pytałem. Ale no ja też być, nie może ale... znajdę. No dobrze. Jak coś tego, to też będę się w tym kierunku kontaktował. Może coś tam... Dobra. Nie zawracam panu gitary. No dobrze. No przykra sprawa. No, no dobra. Do widzenia. Do widzenia. Warto też wspomnieć o akcji wykopu hashtag pokaż hejtera, bo według mnie to jest coś niesamowitego, że w końcu może się zmienić coś w polskim internecie, ale nie tylko, to nie jest polski problem e, aktualnie. Że ludzie bezkarnie piszą jakieś komentarze, w tylu, zabij się i tak dalej. A niestety, na YouTube teraz gro użytkowników ma imię i nazwisko w swoim jakby niku, no i ci ludzie bardzo łatwo są do wystalkowania, wyszukania informacji. Wykop w tym momencie wysyła do rodziców, do szkół, do instytucji, do pracy i tak dalej, do sponsorów informacji, jak zachowują się ich użytkownicy w internecie. No i według mnie. To jest dobre, słuchajcie, to jest dobre, może w końcu ci ludzie, co takie piszą, właśnie komentarze, obrażanie bezcelowe i tak dalej, zastanowią się, e, czy, czy są bezkarni, bo no, nie oszukujmy się, tych komentarzy jest strasznie dużo. Ni, zarówno jedna, jak i druga strona ma prawo do wypowiadania się, oczywiście, no ale nie w taki sposób, jak niektórzy to robią, i według mnie, może ktoś przemyśli dwa razy, zanim po prostu napisze coś tak głupiego. Słuchajcie, w mojej ocenie, Magicala nie oglądają młode osoby po tym, jakie donate otrzymuje. Też nie rozumiem Polactwa, bo naprawdę dla mnie to jest Polactwo, tak to nazwijmy, określenie tego, gdzie ktoś nie może się cieszyć ze szczęścia, że ktoś ma potężnie jakby nagle zastrzyk gotówki. Nie rozumiem dlaczego trzeba w tym kraju bełtać z botem osoby, która po prostu zarabia dużo pieniędzy nagle... Na czymś co się może komuś podobać, co się może nie podobać. No, ale tak jak mówię, te programy są nawet i w telewizji, więc no to nie jest przypadek, że on akurat na YouTube trafił z tym i to źle, bo po prostu zrobił to jako pierwszy. I w mojej ocenie nie ma, nie ma nikt prawa przypieprzać się do osoby, która streamuje. Po prostu trzeba wyłączyć tego streama, nie oglądać. A ludzie, tak chcą przelewać pieniądze, niech Danielowi przelewają pieniądze, kipicują razem po prostu w tym, w tym celu, który myślę, że Magical osiągnie, wyciągnie tą rodzinę z jakiejś tam, jakiegoś tam kryzysu. Więc no ja osobiście myślę, że no to jest sprawa indywidualna, kto na co przelewa pieniądze. I tyle w temacie. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Cześć.